Hej, hej, witam wszystkich na tym live'ie. Dzisiaj będzie Eldarya. Chociaż nie wiem, czy ja poprawnie to w ogóle wymawiam, ale wiadomo, o co chodzi. Wszystko jest w tytule, jest miniaturka, no i mamy połączenie z live'em. Także dzisiaj coś innego niż wcześniej. No i zobaczymy, czy ktoś w ogóle będzie. Ale widzę, że wyświetleń jest całkiem sporo. Więc odcinek numer 1, jak widzicie, troszeczkę many mam. Jest to... Będziemy grać w The Origins, bo w nową erę ja jeszcze nie przeszłam jakby do końca swojej oryginalnej historii. Więc no... Lecimy z tym. No i będziemy podrywać oczywiście Leiftana. Zawsze lubiłam spacerować w tym lesie. Czekajcie, muzyczkę sobie wyłączę. Zobaczę jeszcze, żeby wam nie przeszkadzało. Okej, powinno być chyba dobrze. Wszystko widać. Zawsze lubiłam spacerować w tym lesie. Kiedyś uważałam, że to najspokojniejsze miejsce na świecie. Przychodziłam tutaj, gdy chciałam pobyć trochę sama. Mówiąc szczerze, właśnie tego teraz najbardziej potrzebowałam. Byłam na ostatnim roku studiów, co oznaczało, że niedługo miałam wkroczyć do świata pracy. Czekały na mnie nowe reguły i dużo odpowiedzialnych zadań. A tego akurat nie kojarzę, że ona, no ta osoba, jakby postać, którą gramy, jest na ostatnim roku studiów. Zdawało mi się, że jest ona młodsza, szczerze, bo ostatni rok studiów to całkiem sporo, 20 parę lat na pewno ma nasza bohaterka. No i mamy ten magiczny las i krąg z grzybów. Jak zwykle obserwowałam otaczającą mnie naturę, aby nie myśleć o przyszłości. Właśnie wtedy zobaczyłam gatunek grzybów, który nigdy wcześniej nie widziałam. Zaciekawiło mnie to i podeszłam bliżej, aby lepiej im się przyjrzeć. To nie jest dobry pomysł. Wyrosły, tworząc idealne koło, a trawa, która znajdowała się w środku, wydawała się świeższa niż ta, po której do tej pory spacerowałam. No, widać tutaj zdecydowanie różnicę. Gdy postawiłam stopę w kole, nagle pojawiły się świetliki i zaczęły krążyć wokół mnie. Ech, to był głupi pomysł, naprawdę, nie wiesz, na co się piszesz. Ta jedna osoba, co ogląda tego live'a, to pewnie ja. Średni czas oglądania, no niby 55 sekund, ale nie wiem, jak to działa.
Wow. Magiczne świetliki. Jej, co się dzieje? No ja nie mam pojęcia. Zamrugałam kilka razy, aby przyzwyczaić się do tego oślepiającego światła. Na nowo zaczęłam rozróżnić kształty i kolory, ale po lesie nie było ani śladu. Ujrzałam coś, czego nigdy w życiu nie widziałam. No ja już widziałam, wiem co to jest. Nie wiem, ile z was osób grało już w tę grę. Wydaje mi się, że większość osób, które będą to oglądać, już wcześniej grały w tę grę bądź oglądały i wiedzą, co to jest. Trzy kropki. O matko, gdzie ja wylądowałam? Zaczęłam przyglądać się tej ogromnej sali, aby znaleźć jakieś wytłumaczenie. Potem skupiłam uwagę na niebieskim krysztale, który znajdował się na samym środku pomieszczenia. Jest imponujący. Czułam się, jakby jego słaby błysk mnie hipnotyzował. Zaczęłam się zbliżać, aby go dotknąć. Kropka, kropka, kropka. Jakby będę co jakiś czas tutaj skakać, bo może ktoś jakimś cudem wbije na tego live'a, coś napisze na czacie. Fajnie by było. Właśnie odblokowałaś ilustracje. Wow! Wszystkie ilustracje, które zdobędziesz, będziesz mogła znaleźć w swojej bibliotece, a także informacje o mieszkańcach Eldarii. Albo L, bo nie do końca wiem, czy to poprawnie czytam. A mnie, nie wiem, jakoś jak w myślach to czytacie, to jest ok. Ale jak to czytam na głos, to jakoś tak coś mi tu nie pasuje. No nie wiem. Po prostu L, może taki skrócik zrobimy sobie. Ej, kim jesteś i jak się tutaj znalazłaś? Zaskoczona odwróciłam się. Chyba wiem, kto to jest. No i się nie myliłam. Zadałam ci pytanie. Należysz do templariuszy, a może do murarzy? Poczekaj, nic z tego nie rozumiem. Tak, należy do zakonu templariuszy. Jestem krzyżakiem. Odpowiedz! Uuu, ale się wściekła. Niebieski ogień? Jak ona to zrobiła? No, człowiek jest ledwo co się tam znalazł. Jest zdezorientowany, nie kuma co się dzieje, a ta na nią krzyczy, no. Jakbym jakieś wielkie przestępstwo popełniła. Ja spacerowałam po lesie i nagle pojawiło się światło. Usłyszałyśmy głośny hałas. Kropka, kropka, kropka. Dalej. Bam! Co się znowu dzieje? Skąd mogę wiedzieć? Dopiero co się tutaj pojawiłam. W ogóle pierwszy odcinek i tam w ogóle chyba też drugi, trzeci, nie wiem do którego są za darmo. Taka ciekawostka, jakby ktoś nie wiedział. Więc będą na zapas punkty. Zresztą i tak nie loguję się codziennie, bo mi się nie chce. Znaczy na swoje główne konto to się codziennie loguję, ale tutaj to kocie wynocha stąd. Hamon, rób co do ciebie należy. Znasz procedurę, zajmiemy się nią później. Pójdę sprawdzić, co się dzieje. Procedurę? Jaką procedurę? Kobieta lis szybko się oddaliła, nic więcej nie dodając. Potem pojawiła się przede mną ściana, która zasłoniła pole widzenia. Ciekawe.
Ściana, a może raczej tors. <laughs> Pomylić ścianę z człowiekiem, naprawdę polecam. Podniosłam głowę, aby przyjrzeć się temu kolosowi. Był ode mnie wyższy, co najmniej o dwie głowy. Zaczęłam się zastanawiać, jak to się stało, że wcześniej nie zauważyłam tutaj tego olbrzyma. Grrr. To on musi nazywać się Hamon. Jego głowa przypominała świnię albo guźca. Miał więcej mięśni niż meksykański zapaśnik. Bez uprzedzenia złapał mnie za rękę i wyprowadził z sali. Ej, ostrożnie, zrobisz mi krzywdę. Grmpf. Puść mnie. Szarpałam się z nim do momentu, aż poczułam ból w przedramieniu. Musiałam odpuścić. Przeszliśmy przez wiele pomieszczeń, zanim doszliśmy do ciemnego miejsca bez okien. To wyglądało jak ogromnie niekończące się schody. Gdzie mnie zabierasz? O, ale byk. Grrr. No mógłby chociaż jej powiedzieć, porozmawiać z nią, a nie tak. Odpowiedz mi. Nie zareagował. Zeszliśmy po tylu schodach, aż zaczęły mnie boleć nogi. Podniosłam głowę, aby obejrzeć to miejsce. Potem bestia wrzuciła mnie do celi. Nie ruszaj się. Co? Poczekaj, chyba mnie tutaj nie zostawisz. Miko powiedziała, nie ruszaj się. Nie chcę tutaj zostawać. To nie jest śmieszne. Wracaj. Proszę. Resztki mojego optymizmu zaczęły się ulatniać. Musiałam w końcu przyznać, że nawet jeśli nie wiedziałam, gdzie jestem, to na pewno nie byłam u siebie. Zostałam uwięziona w tak ponurej celi, że nigdy nie byłam w stanie sobie jej wyobrazić. W momencie, gdy myślałam, że gorzej już być nie może, z wody wyłonił się przede mną jakiś cień. Tu coś widzimy? Się uśmiecha, jaki uśmiech. Przeszedł mnie dreszcz. Ktoś albo coś mi się przyglądało. Powoli zaczęłam się cofać, aż doszłam do prętów mojej celi. Co ten potwór miał zamiar ze mną zrobić? W ogóle jakby nie widać tej celi, no w sensie jakichś prętów czy coś? My w tym jesteśmy, w tym, czy gdzie my tu jesteśmy w celi? No tak trochę to wygląda, jakbyśmy byli poza tą celą. Troszeczkę mimo wszystko jest to mylące, mogliby się bardziej postarać. Na szczęście zjawa postanowiła zostawić mnie w spokoju i z powrotem zanurzyć się w wodzie. Cała się trzęsąc, oparłam się o zimne, metalowe pręty celi. Miałam nadzieję, że to tylko zły sen i że zaraz się obudzę, ale ból w przedramieniu szybko Ściągnął mnie na ziemię i musiałam zaakceptować, że to wszystko dzieje się naprawdę. W kilka sekund głowa wypełniła mi się przerażającymi myślami. Zaczęłam panikować, wyobrażając sobie najgorsze scenariusze. O rany, co się ze mną stanie? Właśnie skończyła się odcinek Witaj w Eldarii. Aby kontynuować swoją przygodę, bla, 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 zakończ odcinek. No dobra, mamy odcinek numer 1. Widzę, że nikogo w sumie nie ma na live'ie, więc... No cóż, pierwszy odcinek. Ja też troszeczkę mam zamiar robić tak, że jeden live to jeden odcinek, ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie. No i co? Jak ktoś był, to fajnie. Teoretycznie ktoś był. Może później to oglądacie, jeśli tak, zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji tam na dole, bo wtedy będą częściej live'y i będą one dłuższe. Na razie to też tak troszeczkę, no, żeby rozruszać trochę ten kanał. Ma całkiem sporo wyświetleń, ale 2 suby tylko, więc... No dobra, żegnam się z wami. Na razie.